Halo, dzień dobry, pani Agnieszka.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w sprawie aparatu słuchowego.
Stasiek. pięć złotych.
Czy, czy jest ogłoszenie
Tak?
Ogarnijcie X T W D zeruje na live Y T,
aktualne?
Tak.
Stasiek ogarnijcie X T W D zeruje na live Y T, Stasiek ogarnijcie X T W D zeruje na live Y T, Stasiek.
Eee, proszę pana, proszę pana, bo ja mam... Ja potrzebuję kupić taki właśnie yy, aparat, ale mi, bo, bo mój się mi zepsuł.
Agnieszka. pięć złotych.
Mhm.
Narcyz, z którym nagrywałeś wcześniej, teraz ma aferę, bo groził śmiercią ludziom w internecie, jak był pijany na stream.
Yy, yy, czy, czy pani mi go sprzeda?
Możesz wpisać Narcyz grozi śmiercią, są szoty.
No tak, proszę pani.
Co ciekawe, na tym szocie jest nawet mowa o tobie X.
A powie mi pani coś o tym aparacie, czy nie?
Tam wszystko pisze na tej stronie.
Yy, a, a gdzie, a gdzie pani mówi?
Na tej stronie, na której jest tele, y, apa, y, zdjęcie.
Yy, nie, to nie jest, proszę pani, przejęcie. Ja po prostu potrzebuję aparat słuchowy.
Nie, nie, tylko na... Tak, ja rozumiem, tylko że to jest, musi pani poczytać sobie wszystko, co na tej stronie jest.
Yy, proszę pani, ja nikogo nie bronię, ja potrzebuję aparat. Ja dzwonię w sprawie aparatu.
Tak, rozumiem. Ale wszystkie wiadomości są na stronie zawarte, którą panią interesuje. Proszę poczytać tam.
Nie, są obdarte, proszę pani, potrzebuję od pani kupić ten za trzy i pół tysiąca. Tu nie, nie są obdarte. Halo, proszę pani. Halo.
Z kim rozmawiam?
Jasia, Jasia, ja dzwonię w sprawie aparatu słuchowego.
Tak, tak, słucham.
Czy, yy, yy, czy jest ogłoszenie aktualne?
Aktualne jest, tak, zgadza się.
Yy, proszę pana, może mi coś pan powiedzieć o tym aparacie?
On jest praktycznie nowy. Praktycznie nowy aparat, yy, ma gwarancję. Yy, tyle, ile dosłownie tydzień może był użytkowany.
Nie, nie, nie stoły, ja dzwonię po aparat słuchowy.
No tak, tak, no to mówię, tak.
No.
Jest aktualne. Yy, co, co pani, co, co trzeba, jakie informacje?
Yy, nie, proszę pana, nie, nie w wakacje, bo ja teraz nie słyszę.
Ja nie słyszę teraz, ja potrzebuję aparat od pana teraz. Nie w wakacje. Panie Krzysiu.
Dobrze, dobrze. Nie ma problemu. Kiedy ten aparat? I gdzie?
Yy, proszę pana, to żeby było szybko, bo ja też jestem yy, jak pan z Warszawy.
No to yy, możemy, nie wiem, na, na kiedy potrzebny aparat? To ja mogę, adres proszę podać, ja mogę podjechać.
Proszę pana, nie... Pan, pan mnie, czemu pan mnie obraża? Ja tylko chciałam kupić aparat. Ja przepraszam najmocniej, że o tej godzinie dzwonię. Czemu pan na mnie tak krzyczy?
Nie, ja nie krzyczę.
Aha. No to na teraz, kurwa, na teraz by się przydał.
Także jest.
Bo ja nie słyszę w ogóle. Bo mi się mój zepsuł. No i pierdolnął słuchawką i chuj. Nic dalej nie będę słyszała. Halo, dzień dobry, pan Roman?
Roman.
Witam, panie Romanie. Ja dzwonię w sprawie aparatu słuchowego z internetu. Czy to jest na sprzedaż?
No witam. A z kim rozmawiam?
Yy, z Jasią. Jestem Jasia.
A to nie jest Jasia, to ktoś podszywa się pod kogoś starszego.
Nie, proszę pana. Ja poproszę od pana szwajcarski aparat słuchowy.
No a kto pani nagrał aparat słuchowy? Jak pani dobrze słyszy.
Proszę pana, ja mam do pana y, tylko jedną prośbę.
Tak?
Y, żeby to było jak najszybciej, bo mi się mój zepsuł.
E, to trzeba pieniądze wpłacić na konto.
A, a ja proszę pana, bo y, ja bym powiedziała, że ja, ja bym chciała pieniążki dać do ręki.
Do ręki. A skąd pani dzwoni?
Pro, proszę pana, z internetu. Ja mam tu numer od pana z internetu.
A z internetu ma pani numer i pani doskonale słyszy.
Proszę pana, ja mam bardzo poważny problem, nie słyszę. Pan niech ze mnie nie żartuje, panie Romanie.
Ale ja wiem, że rozmawiam z osobą młodą. Doskonale sobie zdaję sprawę.
Yy, nie. Nie, proszę pana, ja mam...
Jak nie? Nie.
Bardzo jest mi miło, że pan tak mówi. Ale ja już kurwa stara dupa jestem.
Tak, pani nie słyszy, a, a aparat się zepsuł, a pani rozmawia przez telefon. Ale numer.
Bo ja, proszę pana, mi córka podłączyła słuchawki. Ja wsadzam do środka, do ucha. I ja słyszę, co pan pierdoli do mnie za głupoty. Że ja kurwa jestem młoda. Że ja kurwa słyszę. Niech pan mnie nie obraża. Bo ja sobie na to nie, nie pozwalam, kurwa. Idź gotować zupę Romana i chuj.
Chyba nie.
To niech pan idzie gotować zupę Romana.
Gdzie mam iść?
Eee, bo, bo ja panu chcę dać gotówkę, jak mówiłam.
Aha, to proszę dać.
Eee, a powie mi pan, bo ja bardzo potrzebuję ten aparat.
A jak bardzo?
No bardzo, co pan durnia ze mnie robi?
A czy ktoś tu ze mnie robi durnia?
Proszę pana, ja choruję na nadciśnienie. Ja nie mogę się denerwować. Niech pan y, ze mnie nie robi sobie żartów, bo ja, ja naprawdę się wkurwiam. Ja zaraz pierdolnę szklanką o ścianę i to będzie pana wina.
A co? To nie będzie miała pani jednej szklanki.
No właśnie. A mam tylko cztery y, takie pary dwuszklankowe, y, bo dostałam od y, wnuczki na dzień babci.
Myślałem, że na dzień dziadka.
Nie, kurwa jego mać. Proszę pana, ja...
A po co tak przeklina?
Bo ja denerwuję się, jak ja słyszę kurwa ten jebany śmiech w moim kierunku. Ja tylko chcę kupić aparat na uszy.
No to kupuj.
To niech mi pan sprzeda, bo pan ma kurwa tanio.
Bardzo brzydko mówisz, proszę pani.
Wiem, bo ja... ja oj, się rozłączył.
<laughs> Ale w porządku gościu taki, co? Nawet. Tak dobrze przyjął żarcik. Tak kurwa sympatycznie.